Dzień dobry, nazywam się Diego Goff, jestem Italiano, Włochem i mieszkam w Katowicach już prawie siedemnaście lat. Przyjechałem tutaj w roku dwa tysiące czwartym, kiedy Polska wstąpiła do Unii. Pracuję tutaj w jednej, jako area manager dla jednej firmy, grupy włoskiej, która produ-, produkuje urządzenia chłodnicze. Transformacja tego miasta była niesamowita w ostatnich latach. Pamiętam, że kiedy przyjechałem pierwszy raz, to widziałem to całe te, te Katowice to były takie czarne te, i tak dalej, a potem powolutku zaczęły się zawsze te, te, te nowe budowy, te, te, co, nowe, nowe drogi, parki i tak dalej. Więc to zmieniło się niesamowite. I oczywiście to mogę powiedzieć, że jestem taki już jakiś katowiczanin. To jest, nawet niektórzy, ponieważ od kiedy przyjechałem do Polski, zawsze mieszkałem tutaj w Katowicach. Niektórzy koledzy tutaj prawdziwi, to jest prawdziwe, prawdziwe hanisy, jak się mówi, jak się goda, godo, i oni tak nazywają mi taki włoski hanis.